Dziękuję ci, Calgary, tak, dziękuję ci.
To, co mam, to, co się zdarzyło nam, zmierzchy z nagłym brakiem tchu, noce bez godziny snu.
Mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Tyle się nigdy nie skończyło, to wszystko, co od ciebie mam. Mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Tyle się nigdy nie skończyło, to wszystko, co od ciebie mam. Mówią, że to nie jest miłość, tak się tylko zdaje nam. Tyle się nigdy nie skończyło, to wszystko, co od ciebie mam. W koncercie, ale właśnie tu w Calgary będzie po raz pierwszy w życiu. A mianowicie po raz pierwszy w życiu na estradzie zaraz zaśpiewa moja córeczka. Więc teraz dla Państwa spróbujemy zaśpiewać tę piosenkę. Chodź, kochanie Leonie. Kuba dał kwiatek i poprosiłem specjalnie Kubę, ponieważ on zawsze w naszym autokarze nabija tę piosenkę, nabija rytm, prawda? Więc uwaga, teraz wszystkie mikrofony włączone i wszyscy śpiewamy piosenkę. Wytrzymajcie do końca, bo ważne jest, najważniejszy jest koniec. Musi być po cichu. Mam nadzieję, że się uda. Uwaga, proszę Kuba, nabijaj.
A one, a two, a one, two, three.
Helenka, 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 Helenka to mała sarenka. Helenka, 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 Helenka.
Pytam się gwiazdy, co drogę wskazać błądzącym miała. Czemu ze wszystkich pragnień na świecie to ty mnie wybrałeś? Gwiazda, co w rzece wciąż się przegląda, też tego nie wie. Czemu ze wszystkich pragnień na świecie wybrałem ciebie? Czemu ze wszystkich pragnień na świecie wybrałem ciebie? Połóż mnie na twym ramieniu, połóż jak pieczęć na sercu, poczuj smak tego pragnienia jak pieczęć. Proszę połóż, połóż mnie na twym ramieniu, połóż jak pieczęć na sercu, poczuj smak tego pragnienia jak pieczęć. Proszę połóż mnie.
No, super było, mi się podobało bardzo.
Koncert wspaniały. Dużo emocji. Pięknie było.
Niepowtarzalne wrażenia, jeszcze raz.
O, super, no wiesz co.
Jestem wzruszona, zachwycona. Brak słów do określenia tego, co przeżyłam.
Do twojej dłoni, przecież dłoń moja od zawsze szuka. Pytam się gwiazdy, co drogę wskazać błądzącym miała. Czemu ze wszystkich pragnień na świecie to ty mnie wybrałeś?